Pomieszczenie w podziemiach, obok, za tego Big Brothera, gdzie była montażownia. Tu były przechowywane taśmy, nie taśmy montażowe i robione, bo tu jest po prostu chłodniej. Potwierdzenie rolki. Panasonic, C, to jest bateria. No. To sprawdzę. Sprawdzisz później, co to jest. No. Coś niesamowitego, fajne. Montażownia Big Brothera, kuźwa. <laughs> Od rolek. Od kamer? Stelaż? Ej. No kuźwa. Stelaż do kamery. Bajerancko. A to jest obiektyw? Mógł być? Nie. No. Niezłe.
No i już nie ma. Ale tutaj jest rozwalone, tutaj praktycznie ten nie było. Tu są właśnie jeszcze, tam jest wejście na dach.
Sypialnia. Mhm.
O tu, o tak, to tak wzdłuż. I tu było to wszystko porozwalane. To było po prostu, było tak bardzo dużo osób i policja po prostu przyjechała i każdy mandat podstawiała.
Tak?
No, było bardzo dużo osób przyjechało.
I tak dawno czy dawno?
Nie wiem, z pół roku temu.
Tak?
No, nie wiem, z dwa, z trzy miesiące temu, no.
To jest głośno.
Bo po prostu przysz, dużo osób do tego przyszło. Albo sąsiedzi, albo tam, albo jak ktoś przyjeżdżał, to zobaczył i zgłosili.
To ciekawe, jakąś wycieczkę?
Nie, impreza.
I no nie, po prostu ludzie.
Ktoś miał osiemnastkę.
I po, i po prostu sobie przyjeżdżali ludzie, no i...
Milusie.
Takie coś.
I nie opisujemy, gdzie to jest, co to jest, jaka ilość.
No to.
Więc ludzie nie wiedzą w ogóle, co to
Tak, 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 ale mi chodzi o to, że właśnie jak policja też, że no to właśnie stadion no, właśnie była że tak jak ludzie po prostu, że
Oni się, że im się chce takie coś bawić w poszukiwaniu, to się idzie samo chodzi i szuka, zwiedza, wiesz?
Bo nie mają podstawy prawnej, żeby nas zatrzymać o cokolwiek. Naruszenie to naruszenie? Nie. To nie jest cudza własność, ale nawet gdyby była, to tylko właściciel może nas z, za wtargnięcie. Ale jeżeli to jest nic, nie jest otwarty teren, a tam było otwarte, wyszliśmy nic nie niszcząc, nie, nie otwierając żadnej klamki, zamka, drzwi, to co to jest wtargnięcie? Nie. Dopiero jak nas wyprosi, możemy wyjść. Jeżeli nie wyjdziemy, to dopiero może właściciel wezwać policję. A jak policja wejdzie, a my nie mamy nic przy sobie stąd wziętego, nie mamy nic zniszczonego, nie mamy do, nie mają dowodów na zniszczenie czegokolwiek, to to nic nie zrobiliśmy. To nie jest nawet jako wandalizm. To jest jakieś takie, takie prawnie ślizgie, ale... Nie przeszkadzam, tylko przejdę sobie, zrobię parę fotek i wychodzę.
I tam było to łóżko takie i jest rzucili tam na dół. Tu nic nie ma.
Nie, nie no. Lampy.
I to łóżko.
Podziękowania dla młodego przyjaciela. Ona to prowadzą. Dobra, no to spadamy. Biała dama. Będzie padać zaraz.